Zadanie trzydzieste. Dany jest pięcioelementowy zbiór K, w skład którego wchodzą liczby pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Wylosowanie każdej liczby z tego zbioru jest jednakowo prawdopodobne. Ze zbioru K losujemy ze zwracaniem kolejno dwa razy po jednej liczbie i zapisujemy je w kolejności losowania. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb jest liczbą parzystą. Zapisz obliczenie. W pierwszym kroku my tutaj sobie policzymy liczbę zdarzeń, wszystkich zdarzeń możliwych. Ponieważ mamy tutaj zbiór pięcioelementowy i my losujemy ze zwracaniem, to znaczy, że za pierwszym razem losujemy z pięciu elementów, oddajemy tę liczbę do zbioru, którą wylosowaliśmy, więc za drugim razem znowu losujemy z pięciu elementów. Więc liczba wszystkich możliwych zdarzeń to jest nic innego jak pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć. Czyli tutaj będziemy mieli dwadzieścia pięć jako liczbę wszystkich możliwych zdarzeń, które tutaj mogą wystąpić, czyli wylosowanie takich dwóch par liczb, których suma będzie i parzysta, i, w sensie lub parzysta, lub nieparzysta. Nie możemy tutaj słówka i użyć, czyli literki i, no bo nie może być jednocześnie parzysta i nieparzysta. No i teraz w drugim kroku będziemy zastanawiali się, jaką mamy liczbę możliwych, nie możliwych, tylko jaką mamy liczbę zdarzeń sprzyjających. I co tutaj jest zdarzeniem sprzyjającym? Zdarzeniem sprzyjającym tutaj jest taka sytuacja, w której wylosujemy dwie takie liczby, których suma będzie parzysta, czyli podzielna bez reszty przez dwa. I musimy pamiętać, w jakich okolicznościach suma dwóch liczb będzie parzysta. Aby uzyskać liczbę parzystą, to dwie liczby muszą być parzyste lub dwie liczby muszą być nieparzyste, czyli suma dwóch liczb parzystych będzie parzysta i suma dwóch liczb nieparzystych też będzie parzysta. Więc tutaj teraz najpierw się zastanowimy, ile mamy wszystkich możliwych, właśnie niemożliwych, ile mamy wszystkich sprzyjających zdarzeń, jeżeli wylosujemy liczbę, dwie liczby parzyste. Ile mamy tutaj liczb parzystych w tym zbiorze? Mamy tylko dwie liczby parzyste. Jedną z nich jest liczba sześć, a drugą z nich jest liczba osiem. Czyli będziemy losowali dwie liczby ze zbioru dwuelementowego. Czyli pierwszą liczbę możemy wylosować na dwa sposoby, a ponieważ losujemy ze zwracaniem, no to drugą liczbę również możemy wylosować na dwa sposoby, czyli zgodnie z regułą mnożenia będziemy tutaj mieli cztery. Czyli w tym pierwszym przypadku liczba zdarzeń sprzyjających jest równa liczbie cztery.
Natomiast pamiętajmy również, że suma dwóch liczb będzie liczbą parzystą, jeżeli te dwie liczby będą nieparzyste. A co my tutaj mamy nieparzystego w tym zbiorze? Nieparzysta jest piątka, nieparzysta jest siódemka i nieparzysta jest dziewiątka, czyli mamy trzy liczby, które są liczbami nieparzystymi tutaj. I znowu losujemy dwie liczby, ale tym razem losujemy już ze zbioru trzyelementowego. Więc pierwszą liczbę możemy wybrać na trzy sposoby, ale ponieważ losujemy ze zwracaniem, no to po wylosowaniu pierwszym liczbę zwracamy i znowu przy drugim losowaniu znów losujemy ze zbioru trzyelementowego. Czyli drugą liczbę też możemy wyznaczyć czy wylosować na trzy różne sposoby i znowu w oparciu o regułę mnożenia mnożymy te liczby, uzyskujemy dziewięć, czyli w tym drugim przypadku liczba zdarzeń sprzyjających to jest dziewięć. Więc teraz, jeżeli chcemy dowiedzieć się, jaka jest łączna liczba zdarzeń sprzyjających, to oba te zdarzenia musimy sumować, czyli będziemy tutaj mieli cztery plus dziewięć, czyli trzynaście, czyli taka ostateczna liczba zdarzeń sprzyjających jest równa liczbie trzynaście. I teraz, w, no właśnie już nie w drugim kroku, tylko w trzecim kroku możemy policzyć szukane prawdopodobieństwo i to szukane prawdopodobieństwo możemy już policzyć z definicji klasycznej rachunku prawdopodobieństwa, czyli z takiego wzoru. Podstawiamy tutaj odpowiednie wartości do tego wzoru, czyli będziemy tutaj mieli trzynaście dwudziestych piątych i to jest w zasadzie to, co tutaj chcieliśmy uzyskać. No i teraz kwestia zapisania odpowiedzi. Albo możemy zapisać pełnym zdaniem odpowiedź, która będzie polegała na tym, że prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb z podanego zbioru jest liczbą parzystą, wynosi trzynaście dwudziestych piątych, lub po prostu możemy zapisać, że prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A to jest trzynaście dwudziestych piątych.